W połowie X X wieku grupa badaczy odkryła tajemniczy wrak na dnie Oceanu Atlantyckiego, w miejscu znanym na całym świecie jako Trójkąt Bermudzki. Istnieje możliwość, że wrak należy do niesławnego Link dziewiętnaście, grupy pięciu samolotów bombowych U S Air Force. To zdarzenie, które miało miejsce pod koniec roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, jest uważane za jedno z najbardziej tajemniczych zaginięć w historii. Pięć samolotów bombowców torpedowych prowadziło lot treningowy u wybrzeży Florydy. Kilka godzin później utracono łączność z załogami i wszystkie pięć samolotów oraz czternastu członków załogi zniknęło bez śladu. Wśród zachowanych rozmów pilotów są te słowa: wszystko wygląda dziwnie, nawet ocean. Wysłany na ratunek samolot z trzynastoma osobami na pokładzie również zaginął kilka godzin później. To, co stało się ze wszystkimi samolotami i członkami załogi, do dziś pozostaje tajemnicą. Jeśli znaleziska dokonane ostatnio przez badaczy rzeczywiście należały do ogniwa dziewiętnastego, to być może doprowadzi to do wyjaśnienia tajemniczego zniknięcia, które miało miejsce siedemdziesiąt lat temu. Ta tajemnicza historia jest tylko jedną z wielu, które miały miejsce w tej części Oceanu Atlantyckiego zwanej Trójkątem Bermudzkim. Tylko w ostatnim stuleciu odnotowano dziesiątki tajemniczych zaginięć samolotów i statków, a gdyby wziąć rozpiętość czasową kilku wieków, liczba przypadków szłaby w setki. W tym filmie opowiadamy o najbardziej tajemniczych przypadkach, które miały miejsce w Trójkącie Bermudzkim. Zniknięcie statku Cyclops. W roku tysiąc dziewięćset osiemnastym okręt marynarki wojennej U S A dopłynął z Brazylii do brzegów Stanów Zjednoczonych. Okręt nosił nazwę Cyclops i w tamtym czasie był największym i najszybszym statkiem amerykańskiej marynarki wojennej. Miał na pokładzie trzystu dziewięciu ludzi i przewoził tysiące ton ładunku. A ogromny statek zniknął bez śladu w wodach Trójkąta Bermudzkiego. Nie odnaleziono jeszcze szczątków ludzkich ani wraku statku, ani żadnych szczegółów dotyczących ładunku. Nie odnaleziono jeszcze wraku statku, ani żadnych szczegółów dotyczących jego ładunku. Wyszedł z portu Rio de Janeiro w Brazylii, a następnie zatrzymał się na wyspie Barbados. Po opuszczeniu Barbadosu statek nie był już nigdy widziany. Oprócz braku wraku, tajemnicy dodaje fakt, że statek nie sygnalizował żadnego niebezpieczeństwa. Rzecznik U S Navy określił wówczas incydent z Cyklopsem jako najbardziej tajemniczy incydent w historii amerykańskiej marynarki wojennej. Oczywiście sama liczba tajemniczych szczegółów zaginięcia zrodziła wiele teorii, aż po gigantyczną ośmiornicę zamieszkującą wody Trójkąta Bermudzkiego i przejmującą cały statek. Ta wersja raczej nie ma nic wspólnego z prawdą, ale nawet po stu latach zniknięcie Cyklopa jest owiane tajemnicą.
Zaginięcie samolotu pasażerskiego D C trzy. Kolejne tajemnicze zdarzenie, na które często powołują się zwolennicy mistycznych teorii dotyczących Trójkąta Bermudzkiego. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym amerykański samolot pasażerski Douglas D C trzy leciał z San Juan w Porto Rico do Miami w U S A. Na pokładzie znajdowały się trzydzieści dwie osoby, w tym członkowie załogi. Samolot poleciał do celu, ale niespełna godzinę później przestał się komunikować. Załoga nie nadała żadnych sygnałów alarmowych. Istnieje teoria, że załoga mogła mieć problemy z lokalizacją swojej pozycji podczas lotu i ostatecznie samolot zszedł z kursu, a po wyczerpaniu paliwa nie udało się wylądować na wodzie. Następnie pojawiły się rozproszone doniesienia o znalezieniu części podobnych samolotów, ale nie udało się ustalić, czy znaleziska te należały dokładnie do zaginionego D C trzy. W każdym razie na dzień dzisiejszy wszyscy pasażerowie i sam samolot są oficjalnie uznani za zaginionych. Zaginięcie samolotu pasażerskiego Star Tiger. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku w Trójkącie Bermudzkim doszło do kolejnego tajemniczego zaginięcia samolotu pasażerskiego. Tym razem były to brytyjskie linie lotnicze. Z Lizbony w Portugalii wystartował samolot o nazwie Star Tiger zmierzający na Bermudy. Na pokładzie znajdowało się trzydzieści jeden osób. Pierwsza część lotu zakończyła się sukcesem i załoga zrobiła międzylądowanie na Azorach na Oceanie Atlantyckim. Następnie statek popłynął do celu i zniknął tuż przy Atlantyku, co przypisuje się Trójkątowi Bermudzkiemu. Natychmiast po informacji o zaginięciu zorganizowano akcję poszukiwawczą. W poszukiwaniach brało udział ponad dwadzieścia samolotów wojskowych, ale nie znaleziono pasażerów ani wraku załogi. W wyniku śledztwa prowadzonego przez władze brytyjskie stwierdzono, że załoga samolotu była bardzo doświadczona, sam samolot był w dobrym stanie, a ewentualne drobne usterki nie mogły być przyczyną katastrofy. Końcowa ekspertyza zawierała następujące zdanie: co się stało w tej sprawie nigdy nie będzie wiadomo, a losy Star Tiger pozostaną nierozwiązaną zagadką. Do dziś nic nie wiadomo o losie samolotu. Zaginięcie tankowca towarowego. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim amerykański statek towarowy z trzydziestoma dziewięcioma członkami załogi wypłynął z portu w Teksasie na Florydę. Po drodze statek przekraczał właśnie wody, które określane są mianem Trójkąta Bermudzkiego. Dwa dni żeglugi minęły spokojnie, a załoga przekazała swoje współrzędne. Co się stało dalej, nie jest do końca wiadomo. Istnieje teoria, że statek zatonął w cieśninie floryckiej. Jednak po dwudziestu dniach poszukiwań znaleziono jedynie kilka fragmentów wraku i trochę ratunku, ale nie znaleziono śladu statku ani żadnej załogi.
Późniejsze dochodzenie wykazało poważne problemy z konstrukcją i stanem technicznym statku. Właściciele statku zostali oficjalnie uznani za odpowiedzialnych za ten incydent. Jednak fakt, że długotrwała akcja poszukiwawcza nie doprowadziła do odkrycia żadnych znaczących śladów statku ani żadnej z załóg, daje zwolennikom wersji Trójkąta Bermudzkiego powód do zaklasyfikowania tego zdarzenia jako tajemnicy. Zaginięcie dwóch okrętów marynarki wojennej U S A. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym okręt U S Navy o nazwie Proteus wypłynął z wyspy San Thomas na Morzu Karaibskim na zachodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych. Przechodząc przez Trójkąt Bermudzki, statek z sześćdziesięcioosobową załogą i ładunkiem zniknął bez śladu. Można by przypuszczać, że winna była niemiecka łódź podwodna. Nie było jednak informacji o obecności niemieckich okrętów podwodnych w tym rejonie. Ale nie tylko to sprawia, że zniknięcie okrętu Proteus jest tajemnicze. Miesiąc później podobny statek U S Navy, Nereus, również zaginął w tajemniczych okolicznościach, płynąc tą samą trasą. Historia się powtórzyła, sześćdziesięciu członków załogi, sam statek i ładunek po prostu zniknęły. Zniknięcie ogromnego tankowca. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym w Trójkącie Bermudzkim zniknął bez śladu tankowiec towarowy o nazwie Silvio Elosa. Statek był ogromnych rozmiarów, miał prawie dwieście metrów długości i przewoził tony ładunku oraz trzydzieści siedem osób załogi. Choć ratownikom udało się odnaleźć łódź ratunkową ze statku po jego zaginięciu, nie odnaleziono nikogo z załogi ani samego statku. Zaginięcie Joshua Slocuma. Joshua był słynnym amerykańskim podróżnikiem i marynarzem. To właśnie on dokonał pierwszego w historii solowego opłynięcia kuli ziemskiej. Slocum był uważany za bardzo doświadczonego nawigatora. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku wypłynął na trasę z Ameryki Północnej do Ameryki Południowej i uważa się, że zaginął w Trójkącie Bermudzkim. Nie znaleziono żadnego śladu po podróżniku ani po samej łodzi. Pojawiły się sugestie, że Slocum mógł umrzeć z przyczyn naturalnych podczas rejsu, podróżnik miał wówczas sześćdziesiąt pięć lat. Mogła też zderzyć się z dużym statkiem, którego załoga mogła po prostu nie zauważyć małej łodzi Slocuma. Tak czy inaczej, zwolennicy teorii Trójkąta Bermudzkiego uważają ten incydent za potwierdzający tę teorię. Do tajemniczych zaginięć dochodziło jednak w Trójkącie Bermudzkim jeszcze przed dwudziestym wiekiem. W roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym na wodach Oceanu Atlantyckiego zniknął bez śladu okręt brytyjskiej królewskiej marynarki wojennej z prawie trzystuosobową załogą. Incydent był szeroko omawiany w Anglii, ale mimo poszukiwań nie udało się odnaleźć statku ani nikogo z załogi.
W dziewiętnastym wieku temat anomalii Trójkąta Bermudzkiego nie był jeszcze tak szeroko dyskutowany jak w wieku dwudziestym, gdzie odnotowano dziesiątki przypadków zniknięcia bez śladu samolotów i statków. Co mogło być przyczyną tego zjawiska? Istnieje wiele mistycznych wersji, od gigantycznej ośmiornicy do kosmitów i Atlantydy na dnie Trójkąta Bermudzkiego. Ale pomimo wielu tajemniczych i niewyjaśnionych zaginięć, Trójkąt Bermudzki nie jest uznawany przez oficjalne władze za anomalną strefę Oceanu Atlantyckiego. Przeprowadzono liczne badania naukowe, z których wynika, że liczba wypadków w Trójkącie Bermudzkim nie przekracza średniej liczby katastrof w innych częściach oceanu. Naukowcy skłaniają się ku temu, że prawdziwą przyczyną zaginięć w Trójkącie Bermudzkim są klimatyczne i naturalne cechy regionu, takie jak gwałtowne zmiany pogody, duża liczba cyklonów i sztormów, a także ławice i emisja gazów metanowych z dna oceanu. Ponadto ten odcinek Oceanu Atlantyckiego jest intensywnie wykorzystywany przez statki i samoloty. Istnieje wiele szlaków morskich i lotniczych z Europy do Ameryki Łacińskiej, z Ameryki Południowej do Ameryki Północnej i odwrotnie. Wszystko to wskazuje na to, że prędzej czy później wszystkie tajemnicze zaginięcia w Trójkącie Bermudzkim zostaną rozwiązane. Taką teorię preferuje również grupa badaczy, którzy odkryli możliwy wrak zaginionego Link dziewiętnaście. Jeden z członków zespołu poszukiwawczego stwierdził, że wolałby raczej wierzyć w bajeczne stworzenia, takie jak wróżka zębuszka, niż w paranormalne wyjaśnienie tajemniczego zniknięcia samolotów w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Koniecznie podziel się swoją opinią w komentarzach. Wierzycie w paranormalne wyjaśnienie zjawiska Trójkąta Bermudzkiego, czy uważacie, że to tylko fikcja? Nie zapomnijcie dać lajka, jeśli uznaliście ten film za interesujący, zasubskrybujcie również kanał, kliknijcie w dzwonek, aby być informowanym o nowych filmach i oczywiście zostawcie swój komentarz pod filmem.